Siema, jestem FejlMaster i przed odcinkiem szybki unboxing kart, bo potrzebuję kart do czegoś i no kupiłem dwie paczki. No to zaczniemy od, nie wiem, Zaciana. Zacian? <laughs> Nie wiem. Kurde, dawno nie otwierałem, tak z kilka lat, więc nie hejtujcie mnie za to, że ten. Kodów wam nie dam, bo nie. O, i mamy pierwszego Silicobra na początek. Tu jest kod, tu jest kod, nie wiem z której strony, z tej strony. To odkładam tak. Najwyżej wytnę. Jest. Silicobra. No fajnie. O, Yamper! <laughs> Jamperek. Krabi, nawet fajna. No, ten słoik. Baltoy. Uuu, Sobble. Sobble. Uuu, Roserade. Fajnie. A, Snubbull ogólnie błyszczący z energią wody. Mam asystentkę z tyłu. Na pewno nikt nie wie, kto to. Mhm. Okej. Co dalej? Energia. Heatmor. Fajny nawet. I Stunfisk galeriański. No i potka. Bo potrzebuję tych kart bardziej do wyglądu, więc jaram się ładnymi, a nie silnymi. Dobra, pierwsza to było. Drugie trzeba zrobić z Laprasem. G-Max formą. Otwieramy. Turururu. Kod chowamy. Przed wami. Ok. I lecimy. Zaczynamy od Salandita. No fajnie. O, Ponyta! O, jaka fajna. Minccino. Kolejny Sobble. Ale ten nie błyszczy. To coś. Tu mam. Uuu, Snorlax V. VC kot błyszczący i Snorlax V. Wow. Energia. Team Yell. Hitmonlee. I Salazzle od razu. Uuu, to mam ewolucję. O. Czyli z rzadkich rzeczy mam tego Snorlaxa. Znaczy nie spodziewam się, że jest jakiś mega rzadki, ale przynajmniej jest ładny. I po to głównie mam te karty. Więc to tyle, zapraszam do odcinka z Mystery Dungeon i przedstawiam wam moją rodzinkę Pokemonów. Mam ich więcej, ale tylko tych dwóch pokażę. Pa. Siemaneczko, ja jestem FejlMaster i wracamy do Pokemon Mystery Dungeon. <laughs> No.
Ostatni odcinek. No, wyświetlenia były spoko. Ale łapek. Łapek nikt nie zostawił. Nikt. Więc to musi się zmienić, więc pod tym odcinkiem, jak teraz to słyszysz, masz zostawić łapkę w górę lub w dół. Zależy, czy się spodoba. Ja nie zmuszam do zostawiania jednej o... Nie zmuszam do zostawiania łapek w górę tylko. Jeżeli ci się nie spodobało, łapkę w dół możesz zostawić, ale wtedy bierzesz, idziesz do komentarzy i piszesz, co ci się nie spodobało. Można się tak umówić, można. I tak tego nikt nie zrobi, ale well. Może ktoś coś, nie wiem. Dobra. Lecimy dalej z naszą... Nie mam pieniędzy w banku. Welp. Mondsteel, Mondsteel, Mondsteel. Wiecie co, pójdę tu na Mondsteel. Zrobię to wszystko. Nie chcę tego odcinku aż tak długiego, więc postaram się go o wiele bardziej zmontować. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Skoro ma być to długa przygoda w Mondsteel, wezmę z jabłko jeszcze jedno. Tak na wszelki wielki. No, głód jest słaby. Nie polecam głodować. Nie polecam, szczerze. <laughs> No, dzisiaj nie mamy żadnych fabularnych misji. Więc minus wow, wezmę to. A, i jeszcze na layoutie nie ma Magnemite'a, bo stwierdziłem, że po co mi dwa... Czekaj, on jest w teamie czy nie? Czekaj, jest teraz w teamie? Nie, jest! Jesteś w teamie. Dobra, nie ma go w teamie. <laughs> Dobra, to lecimy. Nie potrzebujemy dwóch Pokemonów elektrycznych w teamie. Znajdziemy coś fajniejszego, to dam na layout, ale po co mam się męczyć? Para para. Pararara. To, to, to. Dobra. Jeszcze nie wiem, co ustawię na intro, bo mam dwa pomysły na ciekawe intro dzisiejszego odcinka. Bo jakby ktoś nie zauważył, to każde intro wygląda inaczej. A mi się bardzo podoba tworzenie takich śmiesznych montażów. Więc będę... Spearow to tam brak problemu. Jeden Thunder Shock. Jezus, ty to jesteś wkurzający. Quick Attack. Mudkip!
No, Jezus, Pog! Tak, Water Gun! Och. Kamień. Wezmę. Przyda się. No co to za pech? Traf to! No nie Spirą! Nie, ja nie wyrobię z Pipi. Pipi mnie wykończy w tym dungeonie. A mam dużo misji. I chciałbym je wszystkie wykonać. Wiecie, ile bym miał wtedy zdobyczy? Pieniędzy i wszystkiego by był obrzydliwie, bo... Kurwa, co to jest? Co to ma być? Jesteś sparaliżowany. I tak użyję Thundershocka. Przepraszam. <laughs> A właśnie. Co do napoju, co odcinek, dzisiaj mam kolę znanej marki. Wiem, że niezdrowa, ale rozgazowana, więc przynajmniej dwutlenku węgla nie ma. No. O, level up, coś nowego? Nie, brak tego. Ale statystyki zawsze są spoko. Ała. Gdybym nie miał statystyk, nie miałbym statystyk. Co? Może dzisiaj kogoś zarekrutujemy, mimo że nie kupiłem żadnych nowych tych BBB baz w klubie przyjaciół Wigglytuffa. Niestety z nim walcz. Mi się nie chce. Znaczy, mogę rzucać kamieniami. Ej, właśnie. Co miałem zrobić? Skoro nie mamy lepszych szalików, to założę sobie Pecha Scarf. Ja. Ty będziesz miał Oranberry. No nasz przyjaciel... Dobrze, żeby nasz przyjaciel miał Oranberry, bo... No, potrafi to uratować. W kryzysowych sytuacjach. Przynajmniej to potrafi zrobić nasz ziomek. Myślę, Quick Attack. Jezus, mam 3 Thundershocki. Nie. Najgorzej. Czwarte piętro, 3 Thundershocki. Nie dotrwam. Czekaj, pomóż mi. Bo ty mi nic nie pomagasz. Kamień. Jest. Jest Water Gun, jest moc. Moc! I tu jest piętro z kimś. Nie wiem kto to, ale wiem, że kogoś musimy znaleźć.
Thundershock nie. Wolę Quick Attack. Kamyczek. No i nie macie. Gościu. Rzucę w niego kamień, powinien trafić przez róg. Tak, trafił. No i wystarczy, tak, wystarczy zwykły podstawowy atak. Niestety przez to, że nie mam ataków, nie tracę o tyle szybkości zabijania ich, co expa też. Bo jak się dobija zwykłym atakiem, dostaje się połowę expa, co powinno się, więc F. No, jest tu Wurmple. Siemaneczko. Lecisz! A ja chcę jeszcze kontynuować przygodę, bo mam jeszcze 3 misje. Tylko weź się, Geodudzie. No jeszcze nawet nie trafiasz. O nie, Aaron. O nie, brak Aarona. Duży pokój, może będzie tu przejście na start, może, może. Nie ma, za to jest dwóch przeciwników. Przepraszam, pomyłka. Już jest trzech. W tego typa rzucę 2 razy kamieniem, już go nie będzie. Tego Mudkip Nieważne, nie wykończy. Wiesz co, ja wierzę w Mudkipa, on go wykończy. Tam jest z tyłu Tyrock, to w niego rzucę już kamieniem i Mudkip go dobije. Struts! Nie! Mudkip debilu! Nie mógł użyć ruchu, których ma o wiele więcej niż ja. Nie wiem, co to za misja. Tak, to ta misja. A nie. Myślałem, że musiałem znaleźć tą jagódkę na misję. Zaraz zobaczę, co to za misja. Tylko obrzucam tego typa kamieniami. Leć! I nie ma. Dobra, sprawdzamy misję od PG. Musimy znaleźć. Okej. To brzmi jak... O, jesteś. Tak, uwolnimy cię. Kontynuuję. I lecimy piętro niżej. Tak jest. No nie, tu... O, jest tam, jest tam, jesteś. Czemu on idzie w stronę wrogów? Siemaneczko. Chcę cię uwolnić. Baltoju.
Nie, kontynuujemy, mamy jeszcze jedną misję. O, nawet mogę użyć ruchu od razu. Myślałem, że zużyje mi to moją turę. No to quick attack. I powinienem go dobić, tak jest. To wezmę od razu. Na razie nie mogę ich dać, żeby zwiększyły mi statystyki, więc będę jeść od razu. W sensie musiałbym sobie zawalić cały ekwipunek, żeby ten. Później, no Plusle, ostatnia misja. Odnaleźć Plusle. Plusle. Nie, Thundershock. Dziękuję panu. Dziękuję, ale nie dziękuję. Ile mam Thundershocków? Ostatni. A, raczej nie zużyję na niego. Nie na niego. A na tego Pinsira, który tu śpi, to już prędzej. Dobra, teraz Mudkip musi załatwić wszystko. To załatwiłeś, Mudkip? Jej, znaleźliśmy plusla. Plusiaka. Wychodzimy. No. I załatwione. Co dostaniemy? Stówkę i Revive Seed. Opłacało się. Co dostaniemy? Stówkę i Cherry Berry. No stówka zawsze, zawsze spoko. To co dostaniemy? Stówkę i 5 punktów na... No stówka zawsze do przodu. A to od niego stówkę, tylko stówkę. 4 stówki. Plus jeszcze w dungeonie dostaliśmy oboje po level upie. Opłacało się jak najbardziej. Zapisać oczywiście. 12 minut odcinka. Myślę, że jeszcze jeden dungeon ogarniemy. Teraz powinna być cutscenka, jak dobrze kojarzę. Jest cutscenka, czy nie? Znaczy przychodzi gościu. Dzień dobry. O, tak, to jest baza masterów. Tak, to tutaj. No, coś tam, że wygląda głupio. Co to za ludzie? Och! To jest nasz mailbox. I kradną nam wszystkie misje, więc niestety chyba te, które zachomikowałem, są stracone. Chociaż nie wiem. No. I oni są ogólnie Rescue Teamem, ale Rescue Teamem złoczyńców. I oni ocalają Pokemony dla korzyści majątkowych albo innych korzyści też. <laughs> Innych... <laughs> Jak to zabrzmiało. Dla korzyści majątkowych i innych korzyści też. Haha, bo wiecie.
No. Dobra, wkurzyli, czyli następna misja będzie dłuższą misją, bo już wiem, gdzie jesteśmy. A nie, nie straciliśmy. To nie wiem. O wow. Dobrze, na Mount Steel trzecie piętro. Aż takie trudne misje nam dają? No ja nie wiem. Dobra. Przyspieszenie! Dobra, koniec przyspieszenia, bo teraz kupię jeszcze jedną friend area, jak to no po prostu jeden miejsce na klub przyjaciół Wigglytuffa. Tam wezmę Mount Deep Green, Geodude może się na przykład wprowadzić. Jota! No i odblokowaliśmy nowe miejsce. Możemy mieć teraz na przykład Geoduda, więc spoko. Odłożę resztę pieniędzy. Kupiłem tylko niestety jednego Revive Seeda, na drugiego mnie nie stać. Ale mamy ich i tak od cholery. To mi się podoba. Co mam? Jezus, jak tu mało, jak tu biednie. Jakie mam tu joblisty? Thunderwave'y. No chyba muszę iść do Thunderwave'a. Takich biedackich questów nie będę robił nawet. Tylko zobaczę, czy mam Sleep Seeda. Powinienem mieć. Ja takich rzeczy nie używam, ale storage'uję. Serio? Ja nie mam tego? O wow. O wow. Sleep Seeda nie mam. Gdzie je wszystkie zużyłem? Ty masz Sleep Seeda. Okej, i kupię. Ech, waste of money. Okej. Jestem teraz przed skrzynką i mam już przyjęte wszystkie te questy. Okej, to dzisiaj idziemy do Thunderwave Cave. I guess. Co nie będzie aż takie dobre, bo są tam elektryczne Pokemony, a ja jestem już elektrycznym, więc do rekrutowania to się kompletnie nie przyda. No trudno. Wezmę. To też wezmę. Jabłko olewam. W sensie kiedyś mi ich zabraknie pewnie, ale kiedyś to będę używał dużych. W zasadzie to powinienem zabijać wszystko, co się ten, bo mogę zarekrutować. Chodź tu. A przydałoby się kogoś zarekrutować. Kolejnego do drużyny, bo Magnemite to, no jak już mówiłem, nie będę dublował typów, więc Magnemite się nie przyda. Wezmę, odłożę sobie na później. O wow, Rattatę, jak ją przyjmę do tego. Nie przyjmę, dobrze. Nie używałbym.
Tutaj nie powinno mi zabraknąć Thundershocków. Więc chyba nie muszę oszczędzać. O, coś tu jest. Ktoś coś. Kiedyś. Jakoś. Wiecie co? Czy ona zginie od jednego kamienia? Tak. <laughs> Dostała kamieniem znikąd. Szczerze uleczył. Ucieszyłbym się z Poochyeny. Poochyena to taki solid... O, o tobie mówiłem. Mam teraz miejsce dla... A to klient! Rzucam kamieniami w klienta. Nie. Tak. Nie, jeszcze nie wychodzimy. Mam jeszcze dwie misje. Kamieniem w klienta, tego jeszcze. Najlepsza drużyna. Ratownicza. Zamiast ratować, to rzucamy kamieniami. Jak... Nie, nie będę wspominał o starych memach. Nie powinienem. <laughs> Jabłko. Nieprzydatne aktualnie. Co tu idzie? O, Rattata. O, wow. Quick attack i jej nie ma. Dobra, ty się nim zajmij. Ja się zajmę tym typem. Quick attack, żeby expa więcej dostać. Czekaj, to przeżyło? To przeżyło kamienia? O wow. Siema. I nara. Siema, dostarczyłem ci Sleep Seeda. To do niego Sleep Seed był, czy do kogoś innego? Nie wiem. A, tam było przejście, to na następne muszę już iść. Dobrze. U, nie wiedziałem, że Mudkip ma ruch, który bije przez róg. Warto wiedzieć. Zobaczę jeszcze. No, wziął Sleep Seeda. Dobra, lecimy. Piąte piętro. No, akurat. Od razu. Ty gościu mi nie fikaj. Ty Polandbolu 1. Bo twój podstawowy atak nawet mnie nie uderzył. A w tym czasie wypuszczamy tego gościa. Gościu wychodzi. I my chyba też. Krótka misja. No ale trudniejszych nie było. No trudno się mówi. Stówka, Gravel Rocky. Nie jest źle. Od ciebie stówka i Max... O, Max Elixir, tak. Jesteśmy rank up.
Nice. Gravel Rocky i Revive Seed, worth it. Jak idziemy na wyprawę i dostajemy w nagrodzie przynajmniej jeden Revive Seed, wszystko było worth it. Revive Seedy są tak cenne. I tak potrzebne. Mam już na liczniku 23 minuty. Wiecie co? Bo nie chcę kończyć odcinka jeszcze aż tak wcześnie, ale nie chcę też iść do dungeonu. Powinienem mieć teraz cutscenkę. Zaliczymy tą cutscenkę, jeżeli mam ją. Dzień dobry, Piast. Piast! Madrake! Kto to? To Caterpie. Co się stało, Caterpie? Proszę, pomóżcie mojemu przyjacielowi. Co się stało? Grali z Metapodem i zgubił się w lesie. Niestety, F dla niego. Jestem zgubiony. O, i to jest naprawdę smutne. Pójdą, na pewno pójdą znaleźć Metapoda. Ej, zamknijcie się, Caterpie, poprosił nos. To coś tam, że są lepsi. Nie wiem. Co ty powiedziałeś? To nie ma żadnego tego znaczenia, kto go uratuje. Kto znajdzie go pierwszy, będzie bohaterem. O co jesteś na to? I nam, jak wygra, jak przejdzie, znajdziemy go pierwsi, to ty nam dasz nagrodę. Ale ja nie mam żadnych pieniędzy. Och, nie martw się. Za nagrodę dołączysz do naszego teamu. Do teamu Minis. No, śpieszcie się, bo coś tam. My będziemy pierwsi oczywiście, mimo że oni już dawno wyruszyli. No, ale to będzie w kolejnym odcinku. Jeszcze se szybko zerknę, czy nie ma Revive Seedów w sklepie. A, nie mam miejsca. Dobra, sprzedaj coś szybko. Posegreguj to Gravel Rocky. Jeden dziesiątką mogę. Dobra, są Revive Seedy? Są dwa, ale nie będę mieć na to pieniędzy w ogóle. Dobra, nie przejmuję się tym na razie. Ja się żegnam dzisiaj z Mudkipem. Wow, co za odmiana. Dzisiaj mogę sobie pobiegać. O, tu na środku się ustawimy. Lambre, nie przeszkadzaj. Ja się żegnam z widzami. Trzymaj ta się. I bye.